Cztery minusy wynajmowania mieszkań z perspektywy najemcy. Po pierwsze to wysokie czynsze. W wielu lokalizacjach, zwłaszcza w dużych miastach, czynsze może, mogą być bardzo wysokie. To często sprawia, że wynajem staje się dużym obciążeniem finansowym dla najemcy, który musi przeznaczyć znaczną część swoich dochodów na opłaty związane z mieszkaniem. Druga rzecz to mało ofert. Rynek wynajmu może być bardzo konkurencyjny, co oznacza, że dostępnych ofert jest naprawdę niewiele i wtedy najemcy muszą podejmować raz, po pierwsze szybko decyzję, a poza tym jest mała, mały wybór tych mieszkań. Trzecia rzecz to złe warunki mieszkań. Niektóre mieszkania na wynajem mogą być w, w złym stanie technicznym i estetycznym. Wynajmujący nie zawsze są skłonni do inwestowania w remonty czy modernizację, co może wpływać na komfort życia najemców. I wreszcie brak ubezpieczenia najmu. Umowy najmu mogą być zawierane na krótki okres, co nie daje najemcom poczucia stabilności. Istnieje ryzyko, że właściciele mogą często próbować zmieniać najemców i podwyższać stawki czynszu. Grzegorz Krawczuk, Royal Solutions. Jeżeli zainteresował Cię ten materiał, obserwuj mój kanał.